Cześć, tu Szwindel. Wszystkiego najlepszego z okazji 720-lecia miasta Iławy. Hej!
What can I say? I'm just a sucker for that style. This crazy bitch took my cash, took my car, took my dress and ran away. Yeah, I want it back. This crazy bitch in a flash, stole my heart, stole my love, and they still there. Yeah, I want it back. This crazy bitch started touching
Cześć! Zespół Dezerter składa serdeczne życzenia wszystkim mieszkańcom miasta Iławy z okazji 720-lecia.
Serdeczne życzenia dla miasta Iława z okazji urodzin, dla władz miasta, dla turystów, którzy bawią w tym mieście w czasie wakacji.
Dla mieszkańców,
Pani, no fantastyczne miasto, całe miasto, niech się miasto rozwija, niech pięknieje, niech będzie perłą Mazur. Tego Wam życzy zespół Big Sense.